Z racji tego, że jesienny sezon anime 2019 ma do zaoferowania tyle ciekawych tytułów, postanowiłem przygotować drugi film, w którym przyjrzymy się im bliżej. Tym razem omówimy sobie 11 produkcji anime zdecydowanie godnych naszego zainteresowania. Zaczynajmy. Od 3 października możemy oglądać Ore wo Suki Nano wa Omae Dake Kayo, szkolny romans zbierający naprawdę przyzwoite oceny. Fabuła anime oscyluje wokół Amatsuyu Joro Kisaragiego, ucznia drugiej klasy liceum, który przeżywa straszny zawód. Przyczyniły się do tego dwie dziewczyny, piękna Sakura i pogodna Aoi. Amatsuyu był pewien, iż nastolatki chcą wyznać mu miłość, jednak ich obiektem westchnień stał się ktoś inny. Załamany Joro zakłada, że już nigdy nie wzbudzi zainteresowania żadnej dziewczyny, jednak jest w błędzie. Na Amatsuyu zwraca uwagę Sumireko, brunetka, która lubi mu często dokuczać. Nowa adoratorka niezbyt cieszy licealistę, mimo tego, że zdaje się być jedyną osobą darzącą go szczerą sympatią. Na Ore wo Suki szczególną uwagę powinni zwrócić fani komedii oraz romantycznych, miłosnych relacji. Osobiście wielce ciekawi mnie, w jaki sposób zostanie poprowadzona znajomość Amatsuyu i Sumireko, co z niej wyniknie oraz czy otrzymamy szansę na poważne refleksje. Dajcie znać, co sądzicie o Ore wo Suki oraz czy mieliście okazję obejrzeć pierwsze odcinki. W siódmym epizodzie Co w anime piszczy wspominałem o pierwszym sezonie Bokutachi wa Benkyou ga Dekinai. Od 6 października możemy oglądać kontynuację tej właśnie produkcji. Boku Ben koncentruje się na losach Nariyuki Yuigi, ucznia trzeciej klasy liceum, który pragnie zdobyć wymarzone stypendium. Dzięki niemu chłopak będzie w stanie opłacić swoje przyszłe studia. Istnieje jednak jeden haczyk. Nariyuki musi udzielać korepetycji trzem dziewczynom. W tym gronie jest Rizu Ogata, pragnąca studiować humanistykę, Fumino Furuhashi, którą interesują przedmioty ścisłe, oraz Uruka Takemoto, posiadająca wyłącznie zdolności sportowe. Yuigi podejmuje się tego trudnego zadania, co przynosi wiele problemów i zabawnych zdarzeń. Jeśli lubicie stosunkowo lekkie, przyjemne tytuły, w których dużą rolę odgrywa pracowitość, spełnianie marzeń oraz relacje damsko-męskie, Bokutachi jest na pewno dla Was. Anime możecie oglądać od 6 października.
Ciekawie zapowiada się najnowsze anime studia Madhouse, czyli No Guns Life. Adaptacja mangi Tasuku Karasumy opowiada o losach Juzo Inuigiego, cyborga, byłego żołnierza, którego głowa została zastąpiona ogromnym pistoletem. Inui utracił swoją pamięć, przez co nie wie, kto odpowiada za ten ohydny zabieg. By przeżyć, Juzo rozwiązuje sprawy dotyczące podobnych sobie cyborgów. Akcja anime zazębia się w momencie, gdy do biura protagonisty zostaje podrzucone dziecko, które pragną porwać najgroźniejsi przestępcy mrocznego miasta. No Guns Life to na pewno jeden z najbardziej ciekawych tytułów tegorocznej jesieni, chociaż pierwszy odcinek produkcji raczej nie zachwycił. Podejrzewam, że anime się jednak rozkręci, a Inui będzie ciekawym, złożonym protagonistą z niepowtarzalną przeszłością. Dajcie znać, jaka jest wasza opinia na temat No Guns Life. Premiera miała miejsce 11 października. Production IG, czyli twórcy takich serii jak Haikyuu lub Psycho Pass, powracają z anime Kabukicho Sherlock. Produkcja koncentruje się na śledztwach prowadzonych przez grupę detektywów, której przewodzi sam Sherlock Holmes. Jeśli Kabukicho pragnie podbić serca fanów i wyraźnie zaznaczyć swoją obecność w sezonie jesiennym, musi zachwycić intrygującymi, wielopłaszczyznowymi dochodzeniami, a to zadanie wcale nie takie proste. Przygody współczesnego Sherlocka oraz jego załogi powinny zainteresować szczególnie miłośników Durarary, Baccano, Kekkai Sensen czy nawet Cowboya Bebopa. Kabukicho Sherlock emitowane jest od 12 października, a ma się składać z 24 odcinków. Wciąż istnieje duże zapotrzebowanie na anime sportowe, czego potwierdzeniem jest Ahiru no Sora, kolejne anime o koszykówce. Fabuła produkcji bazuje na ciekawym, popularnym, ale też już trochę wyświechtanym schemacie. Głównym bohaterem dzieła jest Sora Kurumatani, mierzący 149 cm wzrostu licealista, a zarazem wielki fan basketu. Sora liczy, iż w nowej szkole szybko zasili szeregi klubu koszykarskiego, który zaistnieje na turnieju, jednak rzeczywistość wygląda zgoła odmiennie. Chłopaki z drużyny są bowiem typowymi chuliganami, zupełnie niezainteresowanymi sportem. Pod wpływem entuzjazmu Sory sytuacja zaczyna się jednak diametralnie zmieniać.
Ahiru no Sora, jak większość sportowych produkcji, zafunduje nam pewnie wzruszającą podróż, która przypomni, iż walka o marzenia ma zawsze sens. Anime studia Diomedea może napotkać na spory problem. Przed Ahiru zdążyły powstać już dwa uznane koszykarskie tytuły. Myślę tutaj o Slam Dunk oraz Kuroko no Basuke. Projekty postaci również nie zachwycają, jednak animacja to kwestia drugorzędna. Osobiście kibicuję Ahiru no Sorze i pewnie prędzej czy później zapoznam się z tym tytułem. Dajcie znać, czy wy także macie taki zamiar. Anime miało swoją premierę 2 października. Sezon jesienny oferuje nam także coś dla fanów thrillerów i horrorów, czego najlepszym dowodem jest Babylon. Tytuł skupia się na Zenie Seizakim, prokuratorze zgłębiającym wiedzę o Japan Supiri, potężnej firmie farmaceutycznej. Niespodziewanie okazuje się, iż Japan sfabrykowało badania kliniczne, zaś odnaleziony dokument pokrywa krew, włosy, kawałki skóry oraz wielka litera F. Dochodzenie doprowadza Zena do serii coraz dziwniejszych znalezisk, poszlak oraz skomplikowanych wątków, które każą mu się zastanowić, co jest prawdą, a co fałszem. O jakości Babylon stanowić będzie oczywiście konstrukcja intrygi, w której sam środek trafia Zen. Jeśli swym wykonaniem anime nawiąże chociaż po części do Death Note czy Monsta, powinniśmy być zachwyceni. Gdyby Babylon uraczył nas jeszcze ciężkim klimatem oraz ciekawą osobą Seizakiego, możemy otrzymać naprawdę wielką produkcję. Oceny pierwszego odcinka na pewno zachęcają, aby sięgnąć po ten tytuł. Dajcie znać, czy Babylon was zainteresował oraz czego od niego oczekujecie. Anime miało swoją premierę 7 października. 26 października to dzień, kiedy będziemy mogli obejrzeć pierwszy odcinek High Score Girl 2. Tytuł ponownie przedstawi nam losy Haruo Yamaguchiego i Akiry Ono, których skomplikowana relacja bazuje na miłości do arcade'owych gier wideo. To właśnie więź pomiędzy dwójką diametralnie różniących się od siebie nastolatków stanowi sedno anime. Produkcja przypomina, iż dzielenie wspólnych zainteresowań jest czymś cudownym, dając sposobność, by zajrzeć w głąb siebie, by dostrzec nowe cechy, do tej pory kompletnie niewidoczne. Anime studia JC Staff przyprawi także o uśmiech osoby, które pamiętają jeszcze salony gier, gdzie walczono o jak najlepsze rezultaty, przepuszczając coraz większe sumy pieniędzy.
Martwi mnie tylko, że High Score Girl jest kolejną produkcją przesyconą grafiką komputerową. Mam nadzieję, iż nie stanie się to jakąś normą, bowiem ostatnio wychodzi takich tytułów znacznie więcej. Widzowie ceniący sobie anime za intrygujące relacje międzyludzkie zdecydowanie powinni sięgnąć po przygody Haruo i Akiry. Tym bardziej, że w drugim sezonie ich więź na pewno ulegnie rozwinięciu. Premiera 26 października. Z kolei od 6 października możemy oglądać Kono Oto Tomare 2. Pierwsza odsłona tego anime miała swoją premierę w kwietniu tego roku, natomiast już po 6 miesiącach możemy cieszyć się z kontynuacji. Kono Oto Tomare przedstawia losy Takezo Kuraty, który pragnie zwerbować nowych członków do klubu Koto. Jeśli owa sztuka mu się nie uda, klub zostanie rozwiązany. Niespodziewanie do Takezo dołącza Chika Kudo, posiadający dość wątpliwą reputację, a także piękna Satowa Hozuki. Z czasem do klubu trafia coraz więcej osób, zaś każda z nich posiada odmienne powody, by to uczynić. Mimo tego grupie przyświeca jeden cel – zagrać na krajowych mistrzostwach Koto i osiągnąć tam jak najlepszy wynik. Jeśli lubicie muzykę oraz jesteście fanami takich anime jak Beck lub Hibike Euphonium, chyba nie muszę namawiać was do sięgnięcia po Kono Oto Tomare. Osobiście zrobię to z wielką radością, nie tylko ze względu na samą muzykę, ale także relacje między uczniami, które powinny być tutaj znakomicie przedstawione. Dajcie znać, co sądzicie o Kono Oto Tomare, jakie są wasze spostrzeżenia na temat pierwszego sezonu, a także czy mieliście okazję czytać mangę. Hoshiai no Sora to drugie anime sportowe w dzisiejszym odcinku. Odpowiada za nie studio 8-bit, zaś jego premiera miała miejsce 11 października. Głównymi bohaterami produkcji są dwaj gimnazjaliści, Maki Katsuragi oraz Toma Shinjo. Toma należy do szkolnego klubu soft tenisa, aczkolwiek z powodu braku sukcesów drużyna powoli chyli się ku upadkowi. By temu zapobiec, Shinjo postanawia przyjąć do składu nowych członków. Gimnazjalista prosi o pomoc Makiego, który przyjmuje jego propozycję, aczkolwiek pod jednym warunkiem. Katsuragi otrzyma za to pieniężne wynagrodzenie. W takich okolicznościach zawiązuje się znajomość pomiędzy dwoma nastolatkami, a wraz z nią szansa na wspaniałą przyjaźń oraz pozytywne wyniki sportowe.
Hoshiai no Sora może sporo namieszać w kotle już po brzegi wypełnionym ciekawymi tytułami anime. Osobiście liczę, iż produkcja nie będzie skupiać się wyłącznie na wątku sportowym, ale poświęci także dużo czasu sferze prywatnej głównych bohaterów. Tradycyjnie mam nadzieję ujrzeć ciekawie poprowadzony wątek miłosny oraz trochę dramatu. Zobaczymy, jak sytuacja będzie przedstawiać się po kilku odcinkach. Hoshiai no Sora możecie oglądać od 11 października. Przedostatnią pozycją, o jakiej porozmawiamy w dzisiejszym materiale, jest Sora no Aosa wo Shiru Hito yo, pełnometrażowy film studia Cloverworks. Akcja anime koncentruje się wokół dwóch sióstr, Akane oraz Aoi, które mieszkają ze sobą, odkąd 13 lat temu zginęli ich rodzice. Pewnego dnia do miasta przybywa Shinnosuke Kanomura, były chłopak Akane, mający wystąpić na muzycznym festiwalu. W tym samym czasie z przeszłości przybywa kolejna wersja Shinnosuke, aczkolwiek posiada ona zaledwie 18 lat. Gdyby tego było mało, Aoi zakochuje się w nastoletnim Kanomurze, co prowadzi najpewniej do szeregu przejmujących zdarzeń. Her Blue Sky bez wątpienia może znaleźć się w gronie najlepszych filmów anime 2019 roku. Szansę na to daje Tatsuyuki Nagai, reżyser filmu, który odpowiada za takie dzieła jak Toradora, Hachimitsu to Clover 2 czy Anohana. Animacja wygląda wspaniale, zaś fabuła niezwykle intrygująco. Oby tylko nie naśladowała ona pod pewnymi względami Kimi no Nały, co w ostatnim czasie występuje coraz częściej. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, będziemy mieli się z czego cieszyć. Piszcie śmiało, czy planujecie obejrzeć Sora no Aosa i jak wyglądają wasze oczekiwania. Na sam koniec zostawiłem tytuł, który obok anime Beastars wzbudza moje największe zainteresowanie w sezonie jesiennym. Tą produkcją jest Mugen no Juunin Immortal, czyli adaptacja kapitalnej mangi Hiroaki Samury. Głównym bohaterem anime jest Manji, nieśmiertelny samuraj, sprawca niewyobrażalnego zła, w tym śmierci 100 innych samurajów. Zmęczony własnym życiem oraz wszystkimi okrutnymi uczynkami, Manji pragnie już tylko i wyłącznie umrzeć. By to osiągnąć, musi zabić 1000 złych ludzi, by odpokutować wcześniejsze przewinienia. Po jakimś czasie na drodze samuraja staje Rin Asano, młoda dziewczyna, która chce pomścić śmierć członków własnej rodziny.
Manji i Asano łączą siły, aby wspólnie stawiać czoła wszelkim przeciwnościom losu, a także licznym wrogom pragnącym ich wyeliminować. Mugen no Juunin posiada wszelkie atuty, by stać się nawet najlepszym anime tego roku. Tytuł może to osiągnąć dzięki konstrukcji osoby Manjiego i jego relacji z Rin, która sprawia wrażenie kluczowej. Jeśli każdy epizod będzie dawał nam sposobność, aby poznać lepiej głównych bohaterów, którzy będą ulegać stopniowym zmianom, możemy otrzymać nawet arcydzieło. Sądząc po zwiastunie, animacja powala swoją jakością na kolana, także pod tym względem nie powinno być najmniejszego wręcz zawodu. Warto przypomnieć, że anime jest szalenie brutalne, także młodsi widzowie powinni je sobie na razie odpuścić. Koniecznie dajcie znać, czy także interesujecie się Mugen no Juunin Immortal oraz czy mieliście okazję sięgnąć po mangę. Który z omawianych przeze mnie tytułów ciekawi Was najbardziej? Co sądzicie o No Guns Life, Ahiru no Sora i Kono Oto Tomare 2? Czy Wy także interesujecie się Mugen no Juunin Immortal? Serdecznie zapraszam do rozmowy. Zachęcam jeszcze do pozytywnego oceniania filmu, rzucenia okiem na moje pozostałe materiały o anime, a także do subskrypcji. Za wszystko serdecznie dziękuję. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego, cześć!